Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj omówimy Psalm sto czterdzieści cztery, potężną modlitwę o wybawienie i dobrobyt. Psalm ten, napisany przez Dawida, skłania nas do refleksji nad zaufaniem Bogu jako naszemu wyzwolicielowi i obrońcy. Poprzez jego słowa jesteśmy zaproszeni, abyśmy szukali Bożej ochrony w życiowych bitwach i ufali Bożemu błogosławieństwu dla pomyślności naszych rodzin i naszego narodu. Zagłębmy się w ten psalm i odkryjmy, jak może on wzmocnić naszą wiarę i nadzieję w czasach potrzeby. Psalm sto czterdzieści cztery przypisuje się królowi Dawidowi, jednemu z największych przywódców i wojowników Izraela. Psalm ten, napisany w czasie konfliktu i bitwy, odzwierciedla życie człowieka, który choć był potężnym królem, wiedział, że jego prawdziwa siła i ochrona pochodzą od Boga. Przez całe swoje panowanie Dawid stawał w obliczu licznych zagrożeń, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Od walk z Filistynami po zdrady we własnym królestwie, głęboko rozumiał potrzebę szukania pomocy Bożej. Psalm sto czterdzieści cztery można postrzegać jako syntezę życia Dawida, w którym wyraża on swą ufność w Bogu w kwestii zwycięstwa nad wrogami i pomyślności swego ludu. Oprócz kontekstu wojen i bitew fizycznych, Psalm sto czterdzieści cztery porusza także ideę bitew duchowych i emocjonalnych. Dawid nie tylko prosi o wybawienie od wrogów zewnętrznych, ale także szuka wewnętrznego spokoju i duchowego dobrobytu dla siebie i swojego narodu. Uznaje, że prawdziwy dobrobyt nie ogranicza się do bogactwa materialnego, ale obejmuje pokój, bezpieczeństwo i Boże błogosławieństwo dla życia rodzinnego i społeczeństwa. Psalm ten stanowi zatem wzór modlitwy wykraczający poza poszukiwanie zwycięstwa militarnego, obejmujący także ochronę duchową i trwały dobrobyt. Werset jeden. Błogosławiony Pan, moja skało, który ćwiczy moje ręce do bitwy i moje palce do wojny. Dawid rozpoczyna psalm od uwielbienia Boga, uznając Go za swoją skałę i źródło siły. Przypisuje Bogu umiejętności, które posiada jako wojownik, uznając, że jego zwycięstwa nie są jedynie wynikiem jego umiejętności, ale boskiej mocy. Wyrażenie moja skała sugeruje stabilność i bezpieczeństwo, podstawowe elementy w czasie wojny. Werset ten uczy nas, że w każdej bitwie, przed którą stoimy w życiu, czy to fizycznej, emocjonalnej, czy duchowej, musimy uznać Boga za źródło naszej siły i zdolności. Dawid, doświadczony wojownik, nie przechwala się swoimi umiejętnościami, ale chwali Boga za jego waleczność i sukces. Stanowi dla nas wyzwanie, abyśmy uznali naszą całkowitą zależność od Boga w każdym aspekcie życia. Co więcej, akt trenowania rąk do walki wskazuje, że Bóg nie tylko nas chroni, ale także wyposaża nas do stawienia czoła bitwom. Sugeruje to, że choć ochrona Boża ma fundamentalne znaczenie, my także musimy być przygotowani i chętni do działania, korzystając z umiejętności i zasobów, jakie daje nam Bóg.
Werset dwa. Moja ucieczka i moja twierdza, moja wyżyna i mój wybawiciel. On jest moją tarczą i ten, któremu ufam. On poddaje mi mój lud. W tym wersecie Dawid opisuje Boga za pomocą szeregu potężnych metafor, z których każda odzwierciedla aspekt boskiej ochrony i troski. Nazywa Boga swoją ucieczką, fortecą, odosobnieniem, wyzwolicielem i tarczą, wskazując na całkowite zaufanie Bogu jako obrońcy we wszystkich obszarach swojego życia. Powtarzanie metafor ochrony podkreśla absolutne bezpieczeństwo, jakie Dawid odnajduje w Bogu. W Bogu widzi schronienie przed burzami życia, niewzruszoną fortecę chroniącą go przed atakiem i wybawiciela, który ratuje go z rąk wrogów. Werset ten przypomina nam, że bez względu na zagrożenia, przed którymi stoimy, w Bogu możemy znaleźć schronienie i bezpieczeństwo. Ponadto Dawid wspomina, że Bóg poddaje mi mój lud, co wskazuje, że jego władza jako króla również pochodzi od Boga. To wzmacnia ideę, że wszystkie błogosławieństwa i stanowiska władzy, jakie posiadamy, są wynikiem boskiej woli i zaopatrzenia. Dawid zdaje sobie sprawę, że jego władzę królewską i przywództwo wspiera Bóg, a nie jego własna siła czy mądrość. Werset trzy. Panie, czym jest człowiek, że go poznajesz, a syn człowieczy, że go cenisz? W tym wersecie Dawid zastanawia się nad znikomością istot ludzkich w porównaniu z wielkością Boga. Wyraża podziw dlatego, że Bóg, będąc tak potężnym, wciąż troszczy się o ludzkość i troszczy się o każdego człowieka. Ujawnia się tu pokora Dawida, który dostrzega kruchość i przemijalność życia ludzkiego. Pytanie retoryczne, czym jest człowiek, ukazuje małość człowieka w obliczu majestatu Boga. Dawid jest zdumiony, że pomimo naszej słabości i omylności Bóg wciąż obdarza nas uwagą i szacunkiem. To uczy nas o Bożej miłości i łasce, która rozciąga się na każdego, niezależnie od naszego stanu. Co więcej, werset ten wzywa nas, abyśmy kultywowali pokorę w naszej relacji z Bogiem. Musimy przyznać, że niezależnie od tego, jak wiele osiągniemy lub osiągniemy, wszystko to jest nieistotne w porównaniu z wielkością Boga. Opieka Boga nad nami nie opiera się na naszych zasługach, ale na Jego nieskończonej dobroci i miłosierdziu. Werset pięć. Zwal, Panie, swoje niebiosa i zstąp, dotknij gór, a zadymią. Dawid kieruje tu bezpośrednią prośbę do Boga, prosząc go o zdecydowaną interwencję w jego sytuacji. Używany język jest poetycki i dramatyczny, przywołując obrazy potężnych przejawów obecności Boga w przyrodzie. Obniżanie niebios i dotykanie gór to obrazy Boga zstępującego w chwale i mocy, aby działać w imieniu swego ludu.
Werset ten podkreśla suwerenność Boga nad stworzeniem i jego zdolność do bezpośredniej interwencji w świat przyrody i życie ludzi. Dawid wzywa do Bożej interwencji, która jest widoczna i niewątpliwa, pokazując, że wierzy, że Bóg może i będzie działać w potężny sposób. To uczy nas zaufania w Bożą zdolność do zmiany sytuacji i przyniesienia wybawienia w potrzebie. Co więcej, obraz dymiących gór sugeruje obecność Boga jako siły przemieniającej i oczyszczającej. Kiedy Bóg interweniuje, nic nie pozostaje takie samo. Twoje działania przynoszą zmianę i odnowienie. Werset ten zachęca nas, abyśmy szukali Bożej interwencji w naszym życiu, ufając, że Jego obecność przyniesie przemianę i odnowienie. Werset siedem. Wyciągnij ręce z wysokości, wybaw mnie i wyrwij mnie z wielu wód i z rąk obcych dzieci. Dawid kontynuuje swoje błaganie o wybawienie, prosząc Boga, aby wyciągnął ręce z nieba, aby go uratować. Wody wiele symbolizują niebezpieczne i przytłaczające sytuacje, natomiast dziwne dzieci odnoszą się do obcych lub nieznanych wrogów, którzy stanowią zagrożenie. Obraz Boga wyciągającego ręce, aby uratować Dawida z wielkich wód, jest potężną metaforą Bożej interwencji w sytuacjach kryzysowych. Wzburzone wody niosą ze sobą wyzwania i niebezpieczeństwa, które wydają się nie do pokonania. Ale Dawid ufa, że Bóg może go uratować nawet z najbardziej rozpaczliwych sytuacji. Przypomina nam, że niezależnie od tego, jak trudna jest nasza sytuacja, Bóg ma moc, aby nas zbawić. Co więcej, wzmianka o dziwnych synach uwypukla charakter zagrożeń, przed którymi stanął Dawid, a które często pochodziły od nieznanych zewnętrznych wrogów. Dawid zdaje sobie sprawę, że aby ocalić się od tych zagrożeń, potrzebuje bezpośredniej interwencji Boga. To uczy nas ufać Bogu, że nas ochroni i wybawi, nawet od wrogów i niebezpieczeństw, których do końca nie rozumiemy. Werset dziewięć. Tobie, Boże, zaśpiewam pieśń nową, na psałterium i instrumencie dziesięciostrunowym będę Ci śpiewał. Dawid w akcie wiary obiecuje chwalić Boga nową pieśnią. Nowa pieśń symbolizuje nie tylko nową kompozycję muzyczną, ale także nowe doświadczenie wybawienia i Bożego miłosierdzia. Obiecuje, że użyje instrumentów muzycznych, aby wyrazić swoją wdzięczność i uwielbienie Boga, pokazując radość i odnowę, które przychodzą z boskim wybawieniem. Wyrażenie nowa pieśń sugeruje duchową odnowę, która następuje, gdy Bóg działa z mocą w naszym życiu. Dawid jest przekonany, że Bóg przyniesie nowy powód do uwielbienia i uwielbienia, coś, czego jeszcze w pełni nie doświadczył.
Wzywa nas do otwarcia się na nowe sposoby, w jakie Bóg może objawiać się w naszym życiu, przynosząc odnowę i radość. Co więcej, wzmianka o instrumentach muzycznych wskazuje, że kult Dawida jest nie tylko werbalny, ale także wciągający i kompletny, obejmujący całą jego istotę. To uczy nas wielbić Boga wszystkim, czym jesteśmy, wykorzystując wszystkie dostępne nam środki, aby wyrazić naszą chwałę i wdzięczność. Werset dwunasty. Aby nasi synowie byli jak rośliny dobrze wyrośnięte w młodości, a nasze córki jak kamienie węgielne wyrzeźbione jak filary pałacu. W tym wersecie Dawid wyraża pragnienie dobrobytu i błogosławieństwa dla przyszłych pokoleń. Pragnie, aby jego synowie byli jak dobrze rozwinięte rośliny, a córki jak kamienie węgielne, będące uosobieniem siły, piękna i stabilności. Odzwierciedla to troskę Dawida nie tylko o własne życie, ale także o dobro i przyszłość swoich potomków. Obraz dzieci jako dobrze rozwiniętych roślin sugeruje zdrowy, energiczny wzrost, symbolizując ciągłość Bożego błogosławieństwa przez pokolenia. Dawid chce, aby jego dzieci były silne i płodne, mocno ugruntowane w wierze i prawości. Przypomina nam to o znaczeniu modlitwy za następne pokolenia, starając się, aby wzrastały w łasce i poznaniu Boga. Co więcej, porównanie swoich córek do wykutych kamieni węgielnych sugeruje, że Dawid docenia znaczenie kobiet w społeczeństwie i rodzinie. Kamienie węgielne są niezbędne dla stabilności i piękna budowli, a Dawid postrzega swoje córki jako filary wspierające rodzinę i naród. Uczy nas to cenić i chronić rolę kobiet, uznając ich istotny wkład w społeczeństwo i duchowość. Werset piętnasty. Błogosławiony lud, któremu się to przydarzyło, błogosławiony lud, którego Bogiem jest Pan. Psalm kończy się błogosławieństwem dla ludu Bożego, stwierdzając, że ci, którzy mają Pana za Boga, są naprawdę szczęśliwi i błogosławieni. Dawid zdaje sobie sprawę, że prawdziwy dobrobyt i szczęście wynikają z posiadania właściwej relacji z Bogiem oraz życia pod Jego ochroną i kierownictwem. Werset ten uczy nas, że prawdziwe szczęście nie polega na posiadaniu dóbr materialnych ani na braku problemów, ale na poznaniu Boga i służeniu Mu. Dawid oświadcza, że lud, dla którego Pan jest Bogiem, jest błogosławiony w sposób szczególny, ciesząc się pokojem i bezpieczeństwem wykraczającym poza okoliczności zewnętrzne. To zachęca nas do poszukiwania głębokiej relacji z Bogiem, wiedząc, że właśnie tam odnajdziemy prawdziwą błogość. Co więcej, nacisk na wspólnotę, lud, przypomina nam, że wiara i błogosławieństwo Boże mają charakter nie tylko indywidualny, ale także wspólnotowy. Dawid celebruje błogosławieństwo całego ludu Bożego, wskazując, że duchowym i materialnym dobrobytem należy się dzielić i doświadczać we wspólnocie. Rzuca nam wyzwanie, abyśmy szukali dobrobytu nie tylko dla siebie, ale także dla naszej rodziny, kościoła i narodu.
Psalm sto czterdzieści cztery to głęboka i wszechstronna modlitwa, w której Dawid szuka ochrony, wybawienia i pomyślności dla siebie i swojego ludu. Uczy nas, jak ważne jest zaufanie Bogu we wszystkich życiowych bitwach i uznanie, że nasza siła i bezpieczeństwo pochodzą z Jego ręki. Co więcej, Dawid rzuca nam wyzwanie, abyśmy szukali prawdziwego dobrobytu, który obejmuje błogosławieństwa duchowe i materialne nie tylko dla nas samych, ale dla przyszłych pokoleń. Niech ten psalm inspiruje nas do życia z wiarą, wdzięcznością i oczekiwaniem na dobroć Boga. Odmówmy naszą ostatnią modlitwę. Panie Boże, uwielbiamy Ciebie, naszą skałę i naszego Wybawiciela. Dziękujemy Ci za Twoją ochronę i za przygotowanie naszych rąk do stawienia czoła bitwom życia. Prosimy Cię, abyś nadal nas wspierał i prowadził, wyciągając ręce, aby uwolnić nas od wszelkich zagrożeń. Niech nasze życie będzie nową piosenką chwały dla Ciebie i niech nasze rodziny prosperują pod Twoim błogosławieństwem. Pobłogosław nasze przyszłe pokolenia, aby umocniły się w wierze i umocniły w Twojej miłości. W imię Jezusa. Amen.